Record. Witam Was ciepło i serdecznie, moją drogą załogę. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach, czyli ja zajmuję się tym, że pomagam kobietom, które są po trzydziestym roku życia zazwyczaj, często jedzie to wyżej. Pomagam właśnie w tym, to są zazwyczaj zapracowane kobiety, które mają dużo zajęć naokoło, ja im pomagam w tym, żeby znaleźć czas na to, żeby dbać o siebie, żeby były silne, szczupłe, pewne siebie i żeby to robiły z miłością do siebie. I o tym też mówię w podcaście, czyli Fitness dla zapracowanych kobiet. To jest ten podcast, który dzisiaj nagrywamy i jest to, moi drodzy, już osiemdziesiąty piąty odcinek, więc zbliżamy się do setki. Bądźcie ze mną, bo teraz codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie jedenastej jest tutaj właśnie, jestem tutaj dla Was na Facebooku, Instagramie i na TikToku na żywo, a później można sobie posłuchać podcastu na platformach podcastowych i też na moim YouTubie. Dobra, ale do rzeczy. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o takich rzeczach, o których zazwyczaj rozmawia się ze swoim mentorem, z osobą, która uczy Cię tego, co chcesz osiągnąć. Ja jak najbardziej takie rozmowy już miałam niejedną z, z moimi mentorami, natomiast myślę, że przez to, że moi rodzice już nie żyją, to ja tak no nie miałam o tym z kim porozmawiać, więc albo z moimi mentorami o tym rozmawiam, albo z książek też się o tym dowiaduję i później jestem w stanie z moimi podopiecznymi też lepiej, lepiej po prostu z nimi pracować, czy też zaraz się dowiecie o jednej z tych trzech rzeczy, o którym dzisiaj powiem. No dobra, zamiast, zamiast zapowiadać, to będziemy lecieć. I tutaj dla, dla Ciebie pytanie, czy Ty się czujesz tak, że nieraz widzisz, że jest Ci coś potrzebne, że chcesz coś zmienić? I tutaj głównie będziemy mówić o tym, że chcesz zacząć trenować, chcesz być na tej diecie, chcesz wreszcie po prostu, nie wiem, zacząć biegać, chcesz wreszcie zajmować się sobą dobrze, żebyś widziała siebie w lustrze i lubiła to, co widzisz, nie? Żebyś podchodziła do siebie z szacunkiem, natomiast widzisz, że w ogóle ci się to nie udaje, nie? Że po prostu odrzucasz, co chwilę po prostu e, masz tak zwaną krótką, e, bardzo, e, bardzo delikatną motywację i po prostu rzucasz te wszystkie rzeczy, które sobie obiecujesz, że zrobisz. Czy usłyszysz po prostu, zobaczysz właśnie na przykład po tygodniu, że nic nie działa, że jakby nie masz żadnego efektu i od razu się poddajesz i mówisz, nie, to koniec, nie będę się w ogóle tym już zajmować, to nie jest dla mnie. Jeżeli tak, tak jest z tobą, to daj znać, przy, tutaj daj znać w komentarzu, tak, to ja, Ania, i będę wiedzieć, że tutaj są moi ludzie. Dobra, więc jeżeli tak to wygląda, to powiem Ci trzy rzeczy, które warto jest, który, nad którymi warto jest popracować, których warto jest się nauczyć i się rozmazałam moją piękną czerwoną szminką.
Bardzo mi przykro, bo wyglądam niefajnie, no ale trudno. W każdym razie, te trzy rzeczy, które warto jest się nauczyć i które ja się już od lat uczę, to jest po kolei reakcja na stres, czyli w momencie, gdy przychodzi jakaś sytuacja, która cię po prostu zwala z nóg, i tutaj mówię naprawdę o takim mocnym stresie. Dla mnie takim najmocniejszym stresem było śmierć mojego ojca, śmierć mojej mamy, e, zerwanie z jedną z moich, e, moich byłych partnerek, czy niektóre sytuacje, które wydarzają się, takie nawet jak początek tej pandemii, nie? W zeszłym roku. To takie walnięcie po prostu i strach od razu mamy potężny i, i pojawia się stres. I umiejętność właśnie reagowania na ten stres to jest rzecz niesamowita, czyli jakby oczywiście ten stres, i tutaj um, szybko od razu powiem o tym podpunkcie, a będą takie trzy, więc pierwsze to jest reagowanie na stres. I tutaj bardzo ważną rzeczą jest mieć, mieć świadomość tego, że stres on na nas działa w dwójnaki sposób. Z jednej strony produkujemy wtedy adrenalinę, kortyzol e, i mamy tą reakcję fight, flight, freeze, e, czyli walcz, uciekaj, zamraża cię, czyli jakby takie trzy, trzy reakcje, czyli to jest właśnie to, co daje nam ten stres takiego, co, o czym się głównie mówi i mówi się o tym, jak to wpływa na nasze trawienie, jakby dużo rzeczy o tym, jakby o tej takiej negatywnej stronie naszego tego stresu i to, jak na nas wpływa, ale jest zawsze też druga strona i Kelly McGonigal, doktor Kenny McDonigall w swojej książce Siła stresu świetnie opisuje to, jak stres też nas uczłowiecza, stres nas przybliża do innych ludzi, czyli wtedy też produkujemy oksytocynę, czyli taki hormon do przytulania, który właśnie mamy, jak się przytulamy do, do dziecka, do psiaka, do bliskiej nam osoby i to nas uspołecznia, czyli mamy ochotę zadzwonić do naszych bliskich, zapytać, jak oni się czują, rozmawiać, być z innymi ludźmi. I druga z takich rzeczy, które wtedy produkujemy, to jest, i nie chcę, <laughs> to jest trudna nazwa, jest to taki neurohormon B D N A. Miałam napisane w zeszłym mieszkaniu i tutaj wisiało na ścianie, muszę to zrobić jeszcze raz. W każdym razie jest to taki hormon, który wpływa na to, że nasz mózg lepiej pracuje i go odmładza. Więc tutaj też warto jest o tym wiedzieć, nie? I tak samo jak na przykład kortyzol wstrzykiwany jest teraz osobom, które są na przykład w trakcie leczenia na P T S D, czyli syndrom stresu pourazowego, to też kortyzol wstrzykuje się osobom, które są przed operacjami, niektórymi w Stanach Zjednoczonych, żeby przyspieszyć regenerację tej osoby. Więc jakby tutaj w to, żebyśmy lepiej reagowały na stres, to warto jest mieć też tą wiedzę, a druga z rzeczy to warto jest mieć jakieś narzędzie, jakąś umiejętność, która pomaga ci właśnie w tym, żeby lepiej z tym stresem funkcjonować. Czyli jak widzisz, że coś cię uderza tak naprawdę, że już nie masz na to siły i po prostu mówisz, czemu ja, to warto jest wtedy znaleźć sobie jakąś odpowiedź, czyli u mnie to są na przykład ćwiczenia oddechowe i jest to medytacja, czyli w momencie, gdy jest coś trudnego, ja muszę wyjść na scenę i coś powiedzieć, nie? I, czyli wystąpienia publiczne, to jest ta rzecz, której tak bardzo się większość ludzi boi, to wtedy wzięcie tych kilku głębokich oddechów jest fantastyczne. I e, taka rzecz, którą robię, która ma mi pomóc w zapobieganiu stresu, to jest właśnie medytacja codzienna i codziennie właśnie ją robię po to, żeby nauczyć się zamiast reagować na stres, czy jak jest bodziec, to od razu po prostu odruchowo coś z tym robić, to ja po prostu odpowiadam, czyli wybieram, co ja chcę wtedy zrobić, jak ten stres się pojawia. Pierwsza rzecz. Druga z rzeczy to jest przyjmowanie krytyki. I to jest rzecz, którą umie bardzo niewiele osób. Czyli przyjmowanie krytyki. To jest coś takiego, jak ja na przykład z moimi podopiecznymi funkcjonuję, nie? I rozmawiamy. I na przykład miały moje podopieczne do zrobienia, powiedzmy, trzy treningi w tygodniu, miały do zjedzenia odpowiednią ilość diety i rozmawiamy, mówią mi, czy na podsumowaniu tygodnia, mówią mi: Ania, słuchaj, no dałam ciała po prostu bez sensu, nie zrobiłam tego. I ja jak najbardziej powiem, że no inaczej się umawiałyśmy, to miało być zrobione i jakby one, to jest naturalne, nie? Że jakby mówi się krytykę i że dorosła osoba jest w stanie to normalnie przyjąć i wie, że to jest po prostu rzecz, o której można rozmawiać, że ta krytyka jest. I to nie oznacza, że mówię im, ty jesteś głupia, ty nie potrafisz tego zrobić, tylko to jest kraty-, jakby krytyka tego zachowania, które było, nie? A nie to, że krytyka osoby. I wtedy wybieramy jakiś plan. Ja mówię, to słuchaj, jeżeli to było za dużo, to zróbmy odrobinę mniej, ale zrób i wykonaj to, nie? I to jest coś takiego, że jest się w stanie właśnie, jak jest ta krytyka, normalnie funkcjonować, nie brać tego do siebie, bo jako osoby dorosłe to jest normalne, że my współpracujemy, współgramy z innymi ludźmi, sprzedajemy, robimy różne rzeczy, yy, czy jesteśmy w relacjach z innymi ludźmi i ta krytyka się pojawia i to jest zupełnie naturalne i to jest część zdrowej, zdrowych związków, nie? Czy, czy część po prostu komunikacji z innymi ludźmi. Więc jeżeli jest ta krytyka e, i umiesz się po prostu troszkę też od tego odsunąć, czyli nie odbierać tego, że jak ja krytykuję i mówię, że to nie jest zrobione, a miało być zrobione, to nie oznaczam, że coś jest z tobą nie tak, że jesteś zła, że tego nigdy nie zrobisz. Nie. To oznacza, że to zachowanie, i to warto jest oddzielić, nie? Że to zachowanie, ono no, musi się zmienić, żebyśmy osiągnęły dokładnie, żebyśmy osiągnęły to, co trzeba, nie? I właśnie Kindaldi czterdzieści, niestety, nikt nie lubi słuchać krytyki. To jest jak najbardziej tak, natomiast tu Ci powiem, że osoby właśnie, które są skuteczne, to, to jest, to jest jak feedback, nie? To jest po prostu to, że ktoś mi powie krytykę, to nie oznacza, że on ma ze mną coś, czy ze mną jest coś nie tak. Nie, to jest po prostu część mojego życia.
I co my teraz obserwujemy? Jakby ja za dużo nie oglądam telewizji, natomiast też widzę po prostu w mediach społecznościowych nieraz, jak nawet mała jakaś krytyka człowieka jest w stanie po prostu wyrwać totalnie, o cześć, dzień dobry, wyrwać człowieka właśnie z równowagi, że teraz my nie, nie umiemy za bardzo słuchać krytyki. Dzień dobry bardzo, Natalia, witam. E, więc, czyli teraz mówiłam o tym, że nie, jakby potrzebujemy nauczyć się przyjmować krytykę i że moim zdaniem w dzisiejszym społeczeństwie to jest umiejętność, którą ma bardzo mało osób, że ja też jej nie miałam. Słuchajcie, mnie kiedyś, jak ktoś skrytykował, na przykład nauczycielka czy coś, to ja po prostu byłam w szoku. Ja mówię, jakby mi ktoś w pysk przywalił, słuchajcie. I to było dla mnie przerażające, nie? Czy jak kiedyś byłam w jakichś wcześniejszych związkach i usłyszałam jakąś krytykę, to to już było po prostu dla mnie przerażające, bo miałam tak niską, tak niską samoocenę. Natomiast teraz jak ktoś mi powie, okej, okay, coś miało być zrobione, nie jest zrobione, czy, czy jakby jakąś krytykę dostanę, nie? Dostanę, dostaję krytykę, słuchajcie, że mam na przykład włosy takie albo nie takie, nie? Że wyglądam tak albo siak. Mówię, go and fuck yourself, nie? Wiem, jak chcę wyglądać, dzięki, nie? Mo, jakby to jest twoja perspektywa, że ci się nie podobają moje włosy, czy moja szminka, czy moje oko, nie? I don't give a fuck, nie? I jakby to jest, jakby, to jest kwestia hejtu, nie? No ale krytyki takiej konstruktywnej, która jak najbardziej funkcjonuje, nie? Że czegoś, czegoś jakby coś nie jest zrobione, miało być zrobione, nie? Coś, czego, o czymś się, nie wiem, zapomni, nie, do, nie dopracuje czegoś, to jest normalna rzecz i warto jest też tą umiejętność sobie wyrobić, nie załamywać się, nie brać tego osobiście, tylko po prostu krok po kroku zrozumieć, że to jest po prostu część, e, część relacji, część życia na tej planecie. I ostatnia z rzeczy, już trzecia, to jest umiejętność, to jest bardziej coś takiego, to jest też umiejętność zarządzania swoimi emocjami. I tutaj, <laughs> wiecie, chodzę rok na terapię, to będę wam teraz opowiadać, jak to jest mega ważne, nie? Okej, no bo jest, nie? I to jest taka rzecz, którą, e, którą myślę, że też bardzo ważne jest. E, włosy ma Pani genialne, dziękuję. Mów mi na ty, proszę. E, czyli zarządzanie emocjami, moje drogie. I to jest, myślę, że bardzo ważna rzecz, bo w momencie, gdy my tego nie umiemy, to nawet mała sytuacja jest w stanie nas po prostu wyrwać z równowagi. Czyli w momencie, nie wiem, um, jakaś przyszła emocja, ktoś mi coś powiedział, ktoś mnie skrytykował, ktoś po prostu zrobił coś, z czego nie jestem zadowolona, wpłynęła do mnie emocja. Ja po prostu czuję, że jest dramat, jest jesień, jest zimno, boli mnie lekko gardło, nie? Przecież emocje mam takie, oh no, teraz powinnam się w ogóle hibernować i wstać po prostu wiosną, nie? I emocja jest taka smutek, przygnębienie, taka, taka, że jestem, wiecie, roztrzepana, rozlana, nie? I jakby jak my to obserwujemy, nie? Patrzymy na siebie, widzimy jakby, że coś takiego występuje, to warto jest jakby po pierwsze to zauważyć i po drugie nauczyć się wpływać na te emocje, czyli jak widzisz, że ciągnie się po prostu niechęć do tego, do życia, bo jest jesień, nie? No to co warto jest zrobić, moje drogie? No to warto jest na przykład potańczyć. Dobry jakiś utwór. Dzisiaj, słuchajcie, The Rock, czyli, czyli po prostu inwestor, aktor i, i jeszcze jakiś innych na pewno były wrestler, wypuścił taki utwór z rapowy z dwoma, z dwoma raperami. Słuchajcie, taki kopniak, rewelacja, nie? I zagwarantuję wam, że jeżeli ten, ten poziom energii jest słaby, nie? I po prostu głowa ci opada, nie masz siły, tylko sączysz kawę jak ja od rana, nic ci się nie chce i odpalisz sobie taki utwór i piętna, jakby dosłownie trzy minuty potańczysz, poskaczesz, to zmienia jakość gry. Zobaczycie, to zmienia jakość gry. Czy na przykład w momencie, gdy widzisz, że po prostu ten nastrój jest właśnie jakiś, na przykład taki, że jesteś wzburzona, jesteś po prostu zdenerwowana, ta, ta, masz wściekłość w sobie, no to warto jest na przykład porobić kilka ćwiczeń bioenergetic, wyrzucić to z siebie, nie? Zrobić coś z tym. Czy jakby przy przygnębieniu, nie? Widzisz, obserwujesz, Head Down nazywa się utwór. W stories dzisiaj też go zamieściłam, więc warto jest później sobie wskoczyć, jak skończymy, jeżeli chodzi o utwór The Rocka. I jeżeli właśnie widzisz, nie, że, że jakby dalej jest to przygnębienie, jest ci trudno, no to warto jest zrobić trening. Nic po prostu tak dobrze nie zmienia nastroju, jak to, że zrobi się dobry trening. I moja droga załogo, więc o tym się nie mówi, czyli są takie trzy rzeczy, które bardzo są w stanie rozwinąć ciebie jako człowieka, rozwinąć cię i pomóc ci być bardziej skuteczną w życiu i nie bać się tego życia tak bardzo. I te trzy rzeczy to jest to. Po pierwsze to jest reagowanie na stres, czyli tutaj mówiłam o tym, że warto jest wyrobić sobie najpierw taką rzecz, która cię zabezpiecza i która uczy cię wyciszania, czyli tutaj jest medytacja, a druga z rzeczy to jest taki, taki po prostu przyrząd, że od razu jak jesteś zestresowana, to warto zrobić. I robisz sobie wtedy dziesięć oddechów głębokich, długich. Jak nie działa, to robisz trzydzieści. Jak nie działa, to robisz sześćdziesiąt. Do momentu, aż skończysz to robić i zobaczysz, że czujesz się zdecydowanie lepiej. Druga z rzeczy to jest to, żeby oswoić się z tym i nauczyć słuchać krytykę. I nauczyć się też dystansować od tej krytyki, że to nie jest to, że ta krytyka, jak ktoś cię skrytykuje, to oznacza, że ty jesteś gorsza, zła, czy nie nadajesz się do niczego. Nie. To oznacza, że pewne zachowanie, które miałaś, warto jest zmienić i zrobić coś, żeby było lepiej. I trzecia z rzeczy to re- zarządzanie emocjami. I to jest taka rzecz, Ja byłam kiedyś w związku z partnerką, która pochodziła z, moje drogie, z Bułgarii. I moja była Ani, która <laughs> była z Bułgarii, po prostu jak ona, jak ona była emocjonalna, czyli te, wiecie, południowe, południowe narody, no to jest coś, nie, że ja po prostu, ja nigdy nie wiedziałam, czym zaraz dostanę, nie, ale nie to, że mnie biła, tylko po prostu, wiecie, jak ona była w stanie z bycia zadowoloną i szczęśliwą zaraz wpaść w jakąś furię, nie, jak ona ze swoją matką rozmawiała przez telefon, to ja myślałam, że ona ją po prostu ruga totalnie, jakby z czasem już trochę się nauczyłam, obsłuchałam i, i rozumiałam, o czym one rozmawiają, natomiast jak ja patrzyłam, jak ona rozmawia ze swoją matką, mówię, jejku, ja to bym po prostu skończyła po trzydziestu sekundach taką rozmowę, mama by powiedziała, spadaj po prostu, zachowuj się jak człowiek, nie? Z szacunkiem do mnie, nie? A tam po prostu ta ilość emocji, ją to tak szarpało, że ona nie była w stanie się na niczym skupić, nie? Więc tu wam powiem, że zarządzanie emocjami w takiej tutaj historia w taki śmieszny sposób naprawdę zmienia jakość gry, jest nam bardzo potrzebne. Jeżeli na przykład czegoś tutaj zabrakło, oczywiście o dyscyplinie, o takich rzeczach, o których rozmawiamy na co dzień, już dzisiaj nie mówiłam, bo chciałam wyciągnąć trochę inne rzeczy, które są niesamowicie ważne, to warto jest dać znać w komentarzu. Oczywiście, jeżeli chcesz, żeby Ci indywidualnie pomóc, to warto jest do mnie napisać o treści podcast i umówimy się na konsultację, przegadamy sprawę, zobaczymy, jak będę w stanie Ci pomóc. Później będzie mi niezwykle ważne, ponieważ zbliżamy się do setki podcastów. Jeżeli wejdziesz sobie, czy to na Spotify, czy na Apple Podcast, wpiszesz fitness dla zapracowanych kobiet, tam moje podcasty są i będziesz subskrybować i zostawisz mi tam czy to gwiazdeczki, a jakbyś już napisała kilka słów po prostu o tym, w jaki sposób ten podcast i moja praca na Ciebie wpływa, to będę Ci niezwykle, niezwykle po prostu wdzięczna i wysłam od razu buziaki jakby in advance, nie? Jakby e, z góry. <laughs> Dobra, więc to tyle na dzisiaj. Jeżeli masz jakiekolwiek pytanie, w jaki sposób mogę Ci pomóc, to warto jest to skomentować, czy wysłać mi wiadomość. Ja zawsze czytam od Was komentarze, wiadomości, e, może nie od razu na nie odpowiadam, ale odpowiadam, więc wszystkiego dobrego. Dbajcie o siebie i widzimy się, słyszymy się jutro.